To ja to chciałem pomalować kurwa i nie mogę tego, tego srebrnego pomalować. Co to jest kurwa? Nie pomalowałeś. No nie szło. To jest Amelion! Co to jest? Amelion. <grym> co? Amelion! Co to jest? Amelinowe Amelionowe! No, <grym> Jakie? Amelinowe! No dobrze! A co to jest? No ale co to jest? To jest! Kurwa Krzychu, To jest amelinowe, Amelion! To jest! <grym> I to, to drogę Ja, chcia, ja chciałem to je. pomalować, to chyba nie, nie pomalować tego. Nie pomalujesz, to musisz farbę amelinową Jaką? Amelinową. Ale farbę jaką? Amelinową, ameliną to jest. I to, te ramki, to pomalujesz. No a tego, to chciałem pomalować i chuja. Musiałem ścierać farbę. Nie pomalujesz. Nie? To jest amelinium. Amelinium? O, nie pomalujesz farba, nie przy mnie amlinią farbę. A jest taka? Ej, no jak? No to jest kurwa wszystko musz. Taka farba jest? No i am farby nie muszę. No to że nie ma. A weź stumnik! Od To jest to jest ocynkowany. Tak, ale masz różne. I opryskuj i stumnika może być stomnik czerwony i farba ni No to jest ta temperaturę. Tak. Bo masz różne gatunki. No. Ten ale volno jezdí, on kurva. No a jak šipko má jezdit, Co hoj? Jak rychle to lepiej rozperdala.